Welcome to the real world!
No i...
Okej, witajcie.
Kurwa, była jego mać!
<laughs>
Zapierdalamy. Panie teleporter, kurwa, normalnie jak w Jumperze, idealnie.
We have a P R department for that?
Tak samo.
W jumperze.
Uh, so you're saying it has to be me?
Tylko że te boty, które za tobą jadą, robią to samo. Teleportują się.
Jebany jumper.
Ty jesteś jebany jumper. Cokolwiek to kurwa ma niby znaczyć.
No jumper.
Ja pierdolę! Ale czołówka. Ja pierdolę, moje auto już jest całe rozjebane.
O matko boska, nie.
Ale dalej zapierdalam z prędkością światła, która kurwa podlega wielce moim wszelkim obiektom.
W ogóle co to była za misja? Jakaś pobocz...
Handel.
O kurde.
To będzie banalne. Musimy kupić parę rzeczy i... To samo co było w dwójce, tylko że troszeczkę inaczej.
Parę rzeczy, parę... Ja kurwa wiem, no.
So how do we know where to sell?
Let's cut right to the heart of this shit and hit the Morningstar territory.
O, mam
How do you know where that
Ale...
już do...
is?
The documents we got with those keys gave up a whole lot.
A to ja... Kurwa jeszcze.
Ballsy. I like it.
Ej, profesor Genki, czekaj, żeby zajebać. Zajebać. Kurwa, teleportacja, ja pierdolę.
Co? A co ty chciałeś zrobić?
To był profesor Genki, ja pierdolę, ja się teleportuję, Boże, jak to chujowo wygląda. Trzymajcie mnie, bo nie wyrobię. Nagrywałem nas do porannych wiadomości.
That's what happens when you fight a saint.
Czekaj, gdzie ten gościu?
No.
Chuju jeden tempo. Ja ci spierdolę.
You gotta work on your presentation.
Jestem. Jedziesz, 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 trzymaj się!
Trzymam się kierownicy, nie bój się.
I love this.
I pedałów też.
No to masz trzy.
Ju.
Po jeden na głowę.
Aha.
Jak ja mogę pisać do gościa, który się teleportuje? Czy to jakieś wykonalne, bo jakoś trafiam, ale ja pierdolę. No teleportacja.
To był pan fotograf.
Ja pierdolę. Akurat na stację benzynową musieliśmy przejechać. Ja pierdolę! Dostałem zakręt drogowy.
What the? Aha, dobra, dobra. Oj, przepraszam, Pierce.
Mimo, że go zajeb... Ej, ja pierdzielę, moja postać jest zajebista. Zapierdalasz mi ktoś.
Jestem tu ograniczony, jeżeli chodzi o broń.
Wsiadaj do auta i kieruj.
Gdzie kurwa to jest auto?
Tutaj. Nie pierdol. Zaraz ci nie zajeb.
Skisłem.
Ja pierdolę!
<laughs>
<laughs> Zajebali mnie.
Nie!
Zanim, zanim w ogóle się zorientowałem, że ty jesteś martwy.
<laughs>
O Boże święty. Dajemy dupy.
Chłop jest taki prosty.
Dajemy dupy. Dupa, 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 wszystkie dupa. Jak to było w tych?
Yy, wojna polsko-ruska.
Nie, to było gdzie indziej.
No tak.
To było...
Nie, jak on... Co? Kurwa?
<laughs>
<laughs> Co?
O kurde, co to w ogóle było? Co nie, co kurwa? O matko, jak ty mnie rozśmieszasz. E, w tych Władcach Much. On tam ten przeklinał.
So how do we know where to sell?
O, dupa, cycki, dupa.
Cut back to the heart of this shit.
No.
Hit the Morningstar territory.
Cycki, dupa, cycki, dupa. A potem jak...
How do you know where that is?
The documents we got with those keys gave up a whole lot.
Dobrze wiedzieć.
Ballsy. I like it.
They're coming in with chop.
Ja pierdolę, że rozwalam ze snajpery. A ja się teleportuję. Kurwa.
Stacja benzynowa. Oh shit.
Time to get the Saints on
Tylko nie stacja benzynowa. Wszystko. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Wypierdalać, nie, zezwoliłem na nagrywanie. O kurwa, jestem martwy. Jestem...
Ja jestem prawie martwy, więc wiesz.
Still got it.
Spoko, nie umiem. Yeah, problem ze stacją.
Some people just can't fight.
Yeah!
Ale... Chodź to kurwa, ja przez...
Work on your presentation.
Czarny to po prostu zapierdala z prędkością czarnego światła.
Eyes on the sky.
<laughs> Co to w ogóle kurwa za określenie? No dobra, ja teraz nie będę strzelał do snajperu, on się teleportuje, więc mam go. Śpiący, bo...
Kop, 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 kop. Bardzo lubi wkurwiać nas. Kop, kop, kop. Wypierdalaj.
I'm seeing I stop right there.
<laughs>
Ja myślę... Umiejętność posiadania dwóch pistoletów jest zajebista.
A.
On się już pali, ci prędzej.
Wiem, bo go napierdalałem.
What the f... What kissed his?
Pierdolę.
Bang!
No one beats a saint.
Pierce, rusz dupę szmato.
Chodźmy do tego auta.
But, uh, you know, if you can't stop creaming, you might want to consider purchasing a pair of cream-resistant pants.
Tego? <laughs> Nie, że przy ciebie przeleciałem.
You know, cream-resistant pants don't exist in this in an off-drip
Rusz dupę, czarna
Pierce!
covering somewhere in the distant future.
szmato!
O kurwa, jedzie napakowany!
Co ty czarnu?
You're wrong, dude. I am, as we speak, in the process of developing a cutting-edge line of pants, guaranteed to reroute any cream area down the pant leg into a small gutter of a cut.
Jak? No w dupę. Prosto pod nogi. Yeah! Dobrze.
If you'd like to purchase the cream-resistant pant, I am accepting pre-orders at w
Nie wiem, jak ktoś przez to przejechał.
Aha, ja też nie.
w w dot krausers dot com backslash no mo cream.
<laughs> To jest dopiero pierwszy poziom, a tu już.
Log on, make a purchase.
Matko, broń mnie. Widziałeś tego drifta?
That was a nice workout.
Nie, szczerze powiedziawszy nie. Ja pierdolę, weź to mnie.
Let's pick this up another time. Gotta work on my technique.
Yeah, I think the Morning Star got the
A...
Przestań pierdolić w końcu!
message early on.
Pierce jeszcze musi walnąć swoją wstecz.
<laughs> Już nas zabijał, musi coś pierdolnąć.
Dajemy tyle kasy z miasta, że ło!
Właśnie, czekaj. Ile mam do wy... O, aż dwa tysiące siedemset złotych.
Have a nice evening.
Dolców. Ja bym wolał teraz iść do jakiejś akcji pobocznej. <laughs> Ciśniesz, stary?
I appreciate this.
Yeah! Serwuj! Serwuj.
Spadłem, spadłem.
Oh.
Ja pierdolę! Ej, on tu po dupie, ja do tego auta chcę wskoczyć i on mi wjebał się w zderzak i wyjebał go.
Czekaj, czekaj, nie jedź. Noż kurwa, mamo. Czekaj, bo ja się przewróciłem.
Nie wiem.
Nie jedź, kurwa. David Trice. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Zapnij pasy, jak to robisz. Ja pierdzielę.
Narka!
So fucking funny.
No to jest fajne, to, to akurat było zabawne. Dość. O, stacja benzynowa.
No kurwa, nie zakończyliśmy odcinka.
Oj, przepraszamy, do widzenia, do zobaczenia.
<laughs> Takie straszne. Dobra, na razie.
Welcome to the real world!